Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, że zechcieliście przybyć. Zacznijmy od kilku kwestii porządkujących nasze myślenie. Otóż mówiąc o interesach, mówimy o polityce. Mówimy o pewnej zaplanowanej i konsekwentnym w zamyśle działaniu na rzecz zmiany sytuacji, bo to jest w gruncie rzeczy, jak się wydaje, istotą polityki. Nie mówimy o procesach historycznych, które mają charakter obiektywny, bo one oczywiście mogą następować niezależnie od tego, czy postrzegamy te zjawiska jako korzystne dla nas, czy postrzegamy te zjawiska jako dla nas niekorzystne. I tak w gruncie rzeczy, wydaje mi się, jest w przypadku tematu naszej dyskusji, czyli ewentualności rozpadu Federacji Rosyjskiej. No bo jeżeli mówimy o procesach historycznych, to rzeczywiście nie można wykluczyć tego, że Federacja Rosyjska się rozpadnie, albo zacznie się rozpadać, albo zacznie intensyfikować się pewien bunt elit lokalnych, niezadowolonych z faktu, że w związku ze spadkiem dochodów budżetowych centrum w Moskwie nie będzie w stanie tak szeroko jak do tej pory dystrybuować pomoc finansową. Bo dzisiaj realia Federacji Rosyjskiej są takie, że 6 regionów wypracowuje dochód narodowy, a pozostałe są beneficjentami tych środków. Jeżeli skala dochodów budżetowych ulegnie zmniejszeniu, a wydatki choćby ze względu na wojnę zwiększeniu, to kontynuowanie tej polityki będzie trudne. Jeśli jeszcze ten stan utrzyma się przez dłuższy okres, to nie można wykluczyć w istocie, że nastąpi pewne rozpadanie czy dyferencjacja, powstaną różnice zdań między elitami lokalnymi, które zaczną się orientować być może na innych graczy. W pewnym momencie, kiedy państwo rosyjskie jeszcze osłabnie, może się zacząć proces już zupełnej dezintegracji, odpadania. Najpierw tego, co się określa mianem okrain. Czeczenia jest tu dobrym przykładem, ale nie wyłącznie, bo szczególnie obszary północnego Kaukazu są narodowościowo znacząco różne od Rosji. Są zdominowane przez narody je zamieszkujące. Tam mniejszość rosyjska w ostatnich dziesięcioleciach uległa znaczącej redukcji. Więc w sensie historycznym w istocie możemy mieć do czynienia z takim procesem i nie ulega wątpliwości, że każde państwo powinno być na tego rodzaju scenariusz przygotowane, również państwo, które graniczy, tak jak Polska, z Federacją Rosyjską. Natomiast czym innym jest mówienie o pewnych zmianach, które mają charakter obiektywny, a czym innym jest mówienie o polityce państwa polskiego, które prowadzi do uruchomienia takich scenariuszy, bo to są dwie różne rzeczy. I ja bym zaryzykował na wstępie tezę, budując być może, nie miałem sposobności wysłuchania całego wykładu Pawła Kowala, ale tak się domyślam, bo już nie pierwszy raz rozmawiamy. Więc zbudowałbym taką tezę, która być może łączy te perspektywy, moją i jego. Otóż ja uważam, że w sensie strategicznym rozpad Federacji Rosyjskiej jest na rękę Polsce, ale nie dzisiaj. To jest dość zasadnicza różnica. Uważam, że gdyby dzisiaj nastąpiły procesy dezintegracyjne w Rosji, to polski interes, tak jak ja go definiuję, ucierpiałby w ich wyniku. Ale zacznijmy jeszcze od kwestii jednej, a mianowicie od zasadniczego zupełnie pytania, gdzie znajduje się siła Rosji? Gdzie siła Rosji, od czego zależy rosyjska potęga? Bo to jest kwestia z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa i z punktu widzenia też naszej przyszłości zupełnie fundamentalna. Otóż w naszym myśleniu o polityce, co jest pewną spuścizną szkoły kultury paryskiej, Giedroycia i Mieroszewskiego, utarł się pogląd, że Rosja bez Ukrainy nie może być państwem imperialnym. Tego rodzaju pogląd w moim odczuciu jest w Polsce dość szeroko podzielany, tylko że z tym nie zgadzają się rosyjscy myśliciele, którzy również snują refleksję na temat tego, od czego zależy to, czy Rosja jest i będzie mocarstwem. Otóż ich zdaniem głównym czynnikiem siły rosyjskiej w sensie strategicznym jest Syberia, nie Ukraina. Rosja pozbawiona Ukrainy, Białoruś jest zupełnie inną kwestią, ale Rosja pozbawiona Ukraina ma mniejsze możliwości oddziaływania na relacje w Europie. Natomiast nadal ma szansę pozostać mocarstwem, dużym, znaczącym państwem, ze znaczącymi w skali globu zasobami, również surowcowymi, które są zlokalizowane na Syberii. A w związku z tym część myślicieli rosyjskich skupionych wokół Klubu Wałdajskiego, to wydaje się jest środowisko, które dzisiaj jakby kształtuje strategiczne myślenie rosyjskiej władzy, uważa, że Rosja musi zatroszczyć się o przyszłość Syberii, bo na Syberii jest jądro siły państwowości rosyjskiej. To dlatego jeszcze przed wojną były formułowane przez nich propozycje budowy miast milionowych, kilku w rejonach syberyjskich. Były dalej idące propozycje nawet przeniesienia stolicy Federacji Rosyjskiej w stronę Uralu, czy wręcz za Ural. Oni uważają, że od możliwości kontrolowania Syberii zależy to, czy Rosja będzie mocarstwem, czy Rosja mocarstwem nie będzie. W moim odczuciu nasze myślenie o rozpadzie Rosji jest w gruncie rzeczy skoncentrowane wokół podobnej kwestii, a mianowicie co zrobić, żeby Rosja nie była w przyszłości mocarstwem i co zrobić, żeby w związku z tym nie zagrażała państwom, z którymi sąsiaduje w Europie w taki sposób, jak to się dzieje na Ukrainie, albo w sposób znacznie może bardziej spokojny, ale też dolegliwy, czyli prowadząc agresję poniżej progu wojny kinetycznej. Rosjanie na takie pytanie, a przynajmniej znacząca część rosyjskich elit udziela odpowiedzi, że Syberia jest tym obszarem, od którego zależy mocarstwowość Rosji. W moim odczuciu podobne w gruncie rzeczy diagnozy formułują nasi sojusznicy z Ameryki. Otóż oni uważają, że scenariusz dezintegracji Rosji, podziału Federacji Rosyjskiej na amalgamat mniej lub bardziej ze sobą powiązanych, niezależnych obszarów o znacznie słabszej władzy niż dzisiaj władza w Moskwie, orientującej się na różnych graczy, z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych jest scenariuszem groźnym, co najmniej z kilku powodów. Po pierwsze, ten scenariusz rozpadania się Rosji nie można założyć, że będzie scenariuszem pokojowym, że będzie scenariuszem przypominającym rok 91, bo opieranie polityki tylko na przewidywaniu optymalnego z punktu widzenia naszych interesów rozwoju wydarzeń jest w moim odczuciu ryzykowne. W związku z tym, tak jak ja odczytuję dyskusję amerykańskich ekspertów i strategów, oni uważają, że dezintegracja Rosji jest z punktu widzenia interesu amerykańskiego, który jest długofalowo skoncentrowany na rywalizacji z Chinami, oni uważają, że to jest scenariusz groźny, dlatego że te słabe państwa syberyjskie, ta Jakucja, jeśli ona się wyzwoli i będzie niepodległa, to ona tak jak dzisiaj Azja Środkowa, która zmierza w stronę bliskiego sojuszu z Chinami, niedługo będziemy mieli szczyt w Pekinie, Azja Środkowa, Chiny, no tak te państwa zarówno Dalekiego Wschodu, jak i Syberii prędzej czy później ze względu na różnicę potencjałów oraz celową politykę Chin staną się wasalami Pekinu. W efekcie Stany Zjednoczone zaczną graniczyć w gruncie rzeczy przez cieśninę Beringa z Chinami. Chiński potencjał gospodarczy ulegnie zwielokrotnieniu, chińska głębia strategiczna ulegnie wzmocnieniu, a potencjał ludnościowy nie jest z perspektywy Chin wielkim problemem. A w związku z tym ta oczekiwana czy spodziewana wojna o kontrolę nad Azją w gruncie rzeczy w momencie rozpadu Federacji Rosyjskiej zostanie już przesądzona, bo Chiny tak się wzmocnią, kontrolując obszary syberyjskie w pewnym docelowym momencie, że będą stanowiły tak istotny potencjał, że Japonia, Korea Południowa czy Australia, ci główni sojusznicy amerykańscy w Azji, nie będą w stanie, również i Amerykanie, się temu potencjałowi przeciwstawić. A w związku z tym w moim odczuciu ten scenariusz dezintegracji Rosji z perspektywy amerykańskiej jest scenariuszem koszmaru strategicznego, a nie czymś, na co Ameryka mogłaby postawić. Zresztą, jak pamiętamy bardzo dobrze, przed rokiem 91 i po roku 91 głównym przedmiotem troski Stanów Zjednoczonych było umacnianie reżimu Jelcyna i doprowadzanie do sytuacji, ażeby broń atomowa została wyprowadzona z państw postsowieckich. No to była wspólna polityka przecież zarówno Stanów Zjednoczonych, jak i Rosji, żeby Ukrainę skłonić do podpisania memorandum budapesztańskiego. I ten rachunek nadal jest w amerykańskim myśleniu obecny. To znaczy oni uważają za wysoce ryzykowny scenariusz podziału czy wyodrębnienia się na obszarze Rosji słabych i skorumpowanych, a być może kontrolowanych przez świat przestępczy quasi-państewek, które mogą zacząć kontrolować potencjał jądrowy. No Rosja dzisiaj tylko w zakresie broni głowic strategicznych ma gdzieś około 4,5 tysiąca, jak się uważa, tych głowic i bliżej nieokreśloną liczbę głowic o charakterze taktycznym. Tu są różne głosy, przyjmuje się, że gdzieś około 2000. To jest znaczący, znaczący potencjał i kontrola nad tym potencjałem no nie może z oczywistych względów, takie jest myślenie w Ameryce, tak ja je odczytuję, znaleźć się w rękach nieobliczalnych czynników. Ameryka ma też długą tradycję myślenia o demokratyzacji Rosji, myślenia o tym, że Rosja demokratyczna, taka, która przejdzie przemiany wewnętrzne, będzie państwem obliczalnym i może stać się partnerem. To myślenie podlega pewnej erozji, ale proszę zwrócić uwagę, że ta światowa kariera Nawalnego, który dzisiaj odgrywa trochę rolę Nelsona Mandeli, no ona odpowiada temu schematowi myślenia, że mamy do czynienia z groźnym reżimem putinowskim, ale w gruncie rzeczy Rosja jako pewien czynnik obecności w polityce międzynarodowej nie jest czynnikiem straconym. Nie chcę rozwijać wątków na temat myślenia francuskiego, na temat Rosji czy niemieckiego. One też zakładają, że Rosja jest docelowo w tym modelu już po odejściu Putina pewnym elementem ładu, przynajmniej europejskiego. No a to oznacza, w skrócie rzecz ujmując, Że nasi sojusznicy, dostrzegając ryzyka strategiczne, dostrzegając ryzyka związane z wyłanianiem się tych nowych państw, uważają te scenariusze za wysoce ryzykowne. A w związku z tym należy dołożyć starań, ażeby one się nie urzeczywistniły. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, którą niektórzy oceniają jako sytuację pożądaną, a mianowicie w Rosji następuje przewrót pałacowy, albo Putin choruje i schodzi z tego świata i Rosja wstępuje na drogę jakichś przemian demokratycznych. Otóż ja stawiam tezę, że mając doświadczenia po roku 91 polityki wobec Rosji, mając doświadczenia skutecznej transformacji państw totalitarnych, jakim były Niemcy hitlerowskie i autorytarna Japonia, Stany Zjednoczone w obliczu tych ryzyk i w obliczu pewnej tradycji politycznej wybiorą, a za nimi też sojusznicy europejscy, wybiorą drogę, którą w skrócie można by było określić mianem inwestowania w przyszłość Rosji, podtrzymywania demokracji w Rosji, dbania o to, żeby rosyjski potencjał wojskowy i jądrowy nie znalazł się w rękach sił nieobliczalnych. Tam zawsze będzie silna dyskusja między tym obozem turbopatriotów, no, a politykami bardziej umiarkowanymi. Ona zresztą dzisiaj też ma miejsce, choć może nie przyciąga aż tak uwagi publicznej. Ale moim zdaniem jest bardzo mało prawdopodobne, że nasi sojusznicy wsparliby w sposób aktywny i zamierzony politykę na rzecz rozczłonkowania Federacji Rosyjskiej. Raczej będą postrzegali to jako pewne zagrożenie i będą starali się wzmocnić ten dość efemeryczny obóz demokratyczny w Rosji. To będzie powodowało w moim odczuciu za sobą bardzo poważne konsekwencje tego rodzaju scenariusz zachowań. No, już abstrahując od faktu, że to by musiało oznaczać, że Polska będzie musiała, czy byłaby wskazana na prowadzenie samodzielnej polityki na rzecz rozczłonkowania Rosji, która by konfliktowała nas w pewnych obszarach z naszym systemem sojuszniczym. Ale nawet zakładając, że to nie będzie aż tak widoczne, no to jednak mamy do czynienia i stoimy dzisiaj wobec takiej kwestii z pewnymi fundamentalnymi decyzjami o charakterze alokacyjnym, czyli przeznaczenia pieniędzy, mówiąc w pewnym skrócie, na określone cele. Brałem udział tutaj w czasie konferencji w panelu, w którym pani prezes Banku Gospodarstwa Krajowego, słusznie zresztą, mówiła, że tylko potrzeby związane z umocnieniem infrastruktury w Europie Środkowo-Wschodniej to jest koszt rzędu 450 miliardów dolarów. Koszt odbudowy Ukrainy, różnie szacowany, no, opiewa na kilkaset miliardów dolarów. Te szacunki są różne, dlatego że w niektórych rachunkach, na przykład prowadzonych przez Kijów, uwzględnia się koszty odbudowy sił zbrojnych i utrzymania tych sił zbrojnych, a to jest szacowane na około 350 miliardów dolarów. To wtedy ten rachunek już urasta do kwoty powyżej biliona dolarów. No i dodajmy do tego unijną politykę FIT 55, bo tutaj też są prowadzone szacunki kosztu transformacji energetycznej państw europejskich. One są wyceniane na około od 170 do 200 miliardów dolarów rocznie w perspektywie roku, każdego roku do momentu dojścia do neutralności klimatycznej. No a jeszcze do tego musimy dodać koszty związane ze wzmocnieniem wojskowym Polski, całej wschodniej flanki, państw bałtyckich, Finlandii, no bo przecież granica naszego obszaru z Federacją Rosyjską uległa podwojeniu w momencie wstąpienia Finlandii do NATO i pojawiły się nowe obszary rywalizacji strategicznej, choćby obszar arktyczny, który w najbliższym czasie będzie zyskiwał znaczenie. To oznacza, że mówiąc w największym skrócie, moim zdaniem tych pieniędzy na świecie nie ma. Znaczy nie ma takich zasobów, które pozwoliłyby obsłużyć wszystkie te cele jednocześnie. I odbudowę Ukrainy, i wzmacnianie Europy Środkowej, i rozbudowę sił zbrojnych NATO na wschodniej flance, i politykę FIT 55. A jeśli jeszcze do tego dojdzie kwestia inwestowania w demokrację w Rosji, tak jak to robiono za czasów Jelcyna, bo przecież Jelcyn otrzymywał znaczące wsparcie ze strony inwestorów zachodnich właśnie po to, żeby stabilizować sytuację, to z pewnością będziemy mieli do czynienia z koniecznością dokonania pewnych wyborów. Nie w Polsce, tylko w państwach, które tymi kapitałami dysponują. PKB połączone Niemiec i Francji jest dziesięciokrotnie większy niż PKB Polski. To oznacza, że od decyzji inwestycyjnych we Frankfurcie podejmowanych czy w Paryżu będzie też zależała kwestia przyszłości Polski i bezpieczeństwa Polski, bo o tym dzisiaj mówimy. Znaczy, jeżeli mówimy o konieczności umocnienia wschodniej flanki NATO i odbudowy Ukrainy, no to mówimy o bezpieczeństwie, bo to jest potrzebne po to, żeby się czuć bezpiecznym. A w związku z tym ja uważam, że jeśli zaczną się procesy dezintegracyjne Rosji, to to zmniejszy skłonność, i tak już nie bardzo dużą moim zdaniem, państw zachodnich z naszego obozu sojuszniczego, żeby inwestować w bezpieczeństwo wschodniej flanki. A to będzie oznaczało po pierwsze większe ciężary, które my będziemy musieli ponosić, po drugie spowolniony proces odbudowy Ukrainy, po trzecie być może sytuację najgroźniejszą, a mianowicie taką, że Ukraina która dziś ma PKB na poziomie 130 miliardów dolarów, a w świetle ostatnich szacunków Banku Światowego do poziomu 200 miliardów, czyli tego przedwojennego, dojdzie w roku 33, no to z tej perspektywy to oznaczać może, że te decyzje alokacyjne, przesunięcie części środków na inne kierunki, no będzie spowalniało ten proces, będzie spowalniało proces odbudowy Ukrainy, będzie w związku z tym ograniczało możliwości Ukrainy, ażeby odbudować swoje siły zbrojne do poziomu 300 tysięcy nowocześnie wyposażonych żołnierzy w standardach natowskich, bo o tym mówią ukraińskie władze, uważając, że to jest jedyny mechanizm budowania bezpieczeństwa w przyszłości, czyli skutecznej polityki powstrzymywania Rosji. Władze Ukrainy odwołują się do modelu izraelskiego, no tylko trzeba pamiętać, że Izrael rocznie wydaje na swoje bezpieczeństwo około 20 miliardów dolarów, co przy PKB 130 miliardów dolarów jest niemożliwe, żeby Ukraina była w stanie te ciężary ponosić. A to oznacza, że albo zgodzimy się żyć w pewnej próżni bezpieczeństwa, w pewnym wadliwym systemie bezpieczeństwa, albo będziemy ponosili my, być może Europejczycy z państw zachodnich, większe ciężary na rzecz umocnienia sił zbrojnych Ukrainy. No bo jeżeli Ukraina sama nie będzie tego w stanie zrobić, to ktoś to za nich będzie musiał robić. No chyba że się zgodzimy, że żyjemy w wadliwym systemie bezpieczeństwa. A to oznacza, kolejne, ostatnie już pytanie, postawienie kwestii czasu, bo czas jest tutaj czynnikiem kluczowym. Polityka to w gruncie rzeczy jest też mówienie o czasie. Dyskusje wśród amerykańskich ekspertów, też i przedstawicieli służb wywiadowczych, prowadzone publicznie, bo do nich się odwołuję, trwają cały czas. Tam się pojawia taki pogląd, że Rosja będzie potrzebowała od 5 do 10 lat, ażeby odbudować swój potencjał sił konwencjonalnych, zniszczony w wyniku, czy osłabiony w wyniku wojny na Ukrainie. A w związku z tym ja sugeruję, czy buduję też taką tezę. Są głosy mówiące, że będzie potrzebowała krócej. I to są głosy liczących się ekspertów, Roba Lee czy Michaela Kofmana. Ale przyjmijmy ten wariant optymistyczny, najbardziej optymistyczny, że za 10 lat Rosja będzie dysponowała potencjałem wojskowym porównywalnym do sytuacji z roku 21, a nawet większym, bo przecież Szojgu ogłosił powiększenie stanu etatowego rosyjskich sił zbrojnych do 1 500 000 bodajże tysięcy żołnierzy z 900, jak to było przed wojną. To nie będzie łatwy proces po stronie rosyjskiej, ale intencje działania w tym kierunku istnieją. A to oznacza, że my działamy jako Polska w rytmie lat 10. W realistycznym scenariuszu przygotowania się na trudniejsze czasy.
A w związku z tym, jeżeli się rozpoczną procesy sygnalizujące możliwość dezintegracji państwowej Rosji, w ogóle nie poruszam osobnego wątku, na ile to jest realistyczne, na ile władza rosyjska jest słaba i na ile to nie wywoła fali nacjonalizmu rosyjskiego, który będzie miał obiektywnie rzecz biorąc charakter spalający. Ale przyjmując ten scenariusz za scenariusz, który będzie miał miejsce, to ja uważam, że każde wahnięcie, jeśli chodzi o gotowość naszych partnerów, ale też i naszą, do budowania znaczącego potencjału obronnego na wschodniej flanki jest potencjalnie dla nas groźne. A w związku z tym wszystkie czynniki, które mogą opóźnić budowę, powiedzmy sobie, twierdzy na wschodniej flance, ja odczytuję jako czynniki potencjalnie negatywne i groźne dla naszego interesu. To oznacza, że my dzisiaj potrzebujemy przynajmniej 10 lat konsekwentnej polityki wzmacniania i inwestowania w nasze zdolności wojskowe oraz ukraińskie. I najlepiej by było, gdyby Rosja w tym czasie była państwem wrogim wobec Zachodu, chociaż niezdolnym do podejmowania agresywnych działań. Wrogim, bo to będzie hamowało skłonność tych polityków na Zachodzie, żeby myśleć o demokratyzacji Rosji. To będzie zwiększało skłonność do inwestowania na rzecz bezpieczeństwa wschodniej flanki. To będzie wreszcie budowało to, co określamy mianem jedności bloku natowskiego, czyli umacniało siły, skalę więzi atlantyckich. Zresztą w tym samym scenariuszu, który zarysował się po wybuchu wojny. To utrzymanie stanu zimnej wojny między Rosją a światem Zachodu przez możliwie długi czas, też i ograniczanie rosyjskich możliwości rozwojowych przez kontynuowanie sankcji i wzmacnianie naszych zdolności wojskowych i inwestowanie w infrastrukturę, to tego rodzaju polityka moim zdaniem jest w perspektywie lat 10, może 15 korzystna dla Polski. A w związku z tym wszystko, co nas od tej polityki odwodzi, ja uważam za potencjalnie groźne. Co nie oznacza, że nie kibicowałbym scenariuszowi rozpadu Rosji. Oczywiście, że kibicowałbym temu scenariuszowi, ale za lat 10 albo 15. Wtedy, kiedy my będziemy do tego przygotowani jako państwo. Samodzielne, silne z wojskowego punktu widzenia i dysponujące stabilnym systemem sojuszniczym zarówno w Europie Środkowej, jak i na Wschodzie. Wtedy ten scenariusz rozpadu Rosji możemy wykorzystać na rzecz naszych interesów strategicznych. Natomiast jeśli on nastąpi wcześniej, to myślę, że będziemy mieli do czynienia ze zmniejszeniem naszych możliwości. I to jest, wydaje mi się, jakby istota całej kwestii. Dziękuję bardzo.